Cześć, witajcie w nowym odcinku z Minecraft Dungeons i dzisiaj, słuchajcie, dawno nie gr- nagrywałem, więc będziemy robić coś przyjemnego. Może widzowie robimy kaktusowy, nie, robimy widzowie arcy kryjówkę. To, to jest kusza jakaś, to jest jakiś pewnie kołcz. Albo widzowie! Mam taki pomysł, że to może być siano. E, kurczę. T N T mam, widzowie. Mm. To jakoś dziwny tryb dzisiaj grania. Taki trochę dziwnie mi się gra na kompie, bo, bo akurat ech, gra, gram ostatnio tylko na konsoli. O, będzie, będzie ten arcyzło osadnik. A nie będzie jednak. O nie! Dobra, już się uleczę. Nie! Eee, halo, Minecraft. Co tu się odwala? Bum! Bum! Ty zaklinaczu jeden, nie chcę ciebie tutaj widzę, widzieć. Bip. Ty masz łuk mocy, a ja mam A D H D. <laughs> Ale musimy dojść do wioski, widzowie. Myślę, że to może być łatwe. A, nie ma strzał, pięknie. Brak strzał. Powinienem się bardziej oszczędzać. Ajajaj.
Giń! Robloxian, giń! Zniszcz wszystkie czary. Rozumiem, to zniszcz, znajdź, a znajdź wszystkie, tylko, tylko nie rozumiem tego czar. Chyba, może, że czary mary, no. Znajdź. Co, jak się dostałem stop, stop gra. dwadzieścia cztery. A to jakie ma zaklęcia? <laughs> Twoje ataki obniżają obrażenia zadawane przez wszystkich pobliskich. To jest dobre. Hehe, hehe. Zginiecie zaraz. Dosłownie. Jezus Maria! Jakie to szybkie. Nie! Dobra. Muszę się ulepszyć. Znaczy uleczyć. Może mam jakieś... Nie mam innego zwierza. Zwierz, zwierz, zwierz. Dobry zwierz. No zaraz widzowie będziemy mieli nowy poziom. To zabijemy sobie tego te gościa, jeszcze może tego. A w ogóle może wszystkich. Taka e, e, śmieszna ciekawostka, że że tutaj zdobyłem bardzo dobre unikaty. A ja rzadko mam unikaty. Halo, Kozacki, Kozacki domaga się fajnych unikatów. Eee, my, nie, nie myślę, że to było. Dotrzyj do jaskini. Jakiś dźwięk otwierania bramy. Mapa. Dobra, widzowie, my się trochę cof cofniemy.
Dobra, do skrętu w lewo. To muszę iść tu przy barierce, bo tam widzowie nie byłem. Tu? Tak, tu są takie korytarzyki. Wow, co to jest? Za budynek ogromny. No, a szmaragdy się przydadzą. Da- Dalej jest jeszcze ogrom. Widzowie. O tutaj. Nie chcę przegapić żadnej skrzynki ani zaopatrzenia. Bo nie mam strzału. Nie! Uff, ale fart. Ale fuks. To jest trochę jak do, w domu spokojne, spokojnej starości. No. Nareszcie. No, czar, ja, czar działa. D e, ty, ej, czemu mnie pyrgasz? Ja się uleczę. Na spacji? Na spacji się da tutaj wejść. Dobra, widzowie, to już jest duża ta wyspa. Ale może kiedyś dojdziemy. Parim, param, param, parim, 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 param, param, parim, parim, pam. Opsa. Moja, mam nadzieję, że to moja myszka wytrzyma ten wysoki pressing. A po prostu, widzowie, klikam gdzie chcę dojść, a postać za mnie się rusza. To jest taki big brain strony Mojanga.
Widzicie, widzowie, klik i jestem. Klik, klik, klik. I po schodach. Mapa tu byłem? Byłem. Co tutaj, widzowie, będzie? Oh my god. Boom. That was lagged. What? Boom. Poważnie. Ja mam zrezygnować z czegoś takiego. Chyba was Mojang powaliło. Among Us. Wielu widzów mnie pytało w sumie, dlaczego nie nagrywam z innej gry. Chciałam, chcę nagrywać z innej gry. Z Among Us konkretnie. Konkretnie. Chyba B. Zrobię niedługo tą serię Among Us. Znaczy nie będzie to seria raczej, bo to jest seria wielka seria Minecraft Dungeons, którą... Czy to jest zwycięstwo? Tak. A, B, C, czyli nie. A kurczę, mam mało życia. Lubię artefakty. Aj, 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 aj. Gin. Jak? Aha, dobra. Dobra, tu będzie już zwycięstwo, więc mogę się już pożegnać, ale nie, nie. Mogę sobie tu poeksplorować. A, jak to będzie mój najszybszy... Na pewno. Na pe... Jestem totalnie pewny, że to... I'm sure about that. Jak to będzie, widzowie, mój najkrótszy odcinek, to ja się chyba zabiję. Co to jest?
Ile to dodaje? Plus dziewięćdziesiąt trzy. Słabe. Heherehe. Kupiec, kupiec, co tam masz? Chcesz mi na to... A! Na sto pięćdziesiąt pięć. Easy. Uuu. To mi się chyba opyla. To sobie zarezerwujemy. Anuluj rezerwację, bo on coś coś. Mm. Więc idziemy do naszego... O, jest tutaj... Dobra, dwieście sześćdziesiąt to, to się opłaca. Idziemy do naszego Among Usa. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. A z autoklikerem? Ej, halo, gdzie jest autokliker? O, jest. Ja plus autokliker równa się coś takiego. Więc... Ale potrzebuję skrzyni. Skrzy... O, jeszcze zaklinacz! Ale będzie na pewno dużo kosztować. To jest starożytne polowanie. Halo, skrzynka! Da! Nie ta skrzynka, albo ja się zabiję. Tada! I will kill you. Widzowie, ja sobie trochę tak pomaszeruję.
Nie ma, więc chyba sobie pójdziemy. Nara. O, zapomniałem o jednym artefakcie. Żeby wam pokazać. Muchomor smrtnikowy się nazywa, ja go mam. Zawie... To jest ten muchomor smrtnikowy. I patrz. Samo tempo jest takie. A jak włączy się to, to coś, to jest coś takiego. Widzicie? To jest jakiś hardcore. Ja mogę tak pokonywać wrogów. <laughs> Tyle, że jak to walnie raz, to, to jest hardcore. Więc widzowie, to wszystko na ten odcinek. Pa, pa. Cześć.